Witam bardzo serdecznie. Za nami znajduje się remontowany budynek po byłym młynie w Gaworzycach. Myślę, że to będzie takie bardzo, bardzo przyjazne miejsce dla wszystkich mieszkańców naszej gminy. Na to zadanie udało nam się pozyskać pieniądze z Polskiego Ładu. Tak jak widzimy, jest to centrum Gaworzyc. To był jedyny taki budynek, który był należący do gminy, nieodrestaurowany, dlatego decyzja o tym, żeby jednak przywrócić mu dawną świetność, nadając nowe funkcje, między innymi duża, profesjonalna siłownia, jak również miejsce integracji mieszkańców naszej gminy.
No bardzo fajny pomysł. Przede wszystkim jeszcze dlatego, że nie trzeba z budżetu gminy dużo pieniążków. Dostaliśmy tam z tego Polskiego Ładu pieniążki i bardzo dobry pomysł. Trochę młodzieży będzie miało tutaj zainteresowania, ale bardzo ładny teraz będzie budynek. Myślę, że inwestycja się opłaci dla gminy. Przydałaby nam się jeszcze kawiarnia. Taka, żeby można było wyjść, można by było jakąś herbatę, kawę wypić, jakieś ciastko zjeść, piwko wypić. O, to by było bardzo, według mnie, bardzo dobra rzecz.
Odbudowywanie nowych budynków jest ciekawe, fajne i przewidywalne. Natomiast odbudowywanie i przebudowywanie starych budynków i substancji zabytkowych jest jeszcze ciekawsze, dlatego że co dotykamy jakiegokolwiek muru, piwnicy, podłogi, stropu, my nie wiemy, co nas czeka. My nie wiemy, czy to się nam zawali, czy będziemy to mogli utrwalić, pozostawić, zakryć. Tak jak tutaj widzimy połączenie nowego ze starym i to jest bardzo ciekawe. I jak się buduje nowe budynki, to mało jest zaskoczeń, a jak się buduje w starej substancji, to nigdy nie wiadomo, co człowieka spotka i robimy na przykład plan na przebudowę jakiejś, jakiegoś pomieszczenia albo ściany i nagle okazuje się, że te plany po prostu już są nieaktualne i to jest tak jak w powiedzeniu, że chcesz rozśmieszyć Pana Boga, to powiedz mu o swoich planach. No i więc my planujemy, że dana ściana zostanie, po czym ją zdejmujemy tynk, okazuje się, że ściana nie może zostać, musi być przebudowana lub rozebrana lub wzmocniona. I to jest bardzo ciekawe przy przebudowie starych budynków, a jeszcze w takiej gminie jak Gaworzyce, gdzie y, mamy stosunkowo mało tych budynków, to każdy z nich musimy traktować wyjątkowo i, i wyłuskać z niego co tylko się da.
A proszę powiedzieć, czy tutaj zdarzyły się już niespodzianki od początku tej inwestycji?
Oj, zdarzyło się bardzo, bardzo wiele niespodzianek, ale one będą podsumowaniem jakiejś na zakończeniu pracy i na to trzeba po prostu poczekać. Inwestycja jest w ramach budżetu, dzięki elastyczności i wykonawcy, i osób zarządzających budową, wszystko trzyma się w budżecie.